Ladies, Gentlemen und das gute Night, willkommen zum Unter das Gradobicie Fragen. <laughs> Willkommen das liebe Kibizen im Studio und Heil Hitler das Mannschaft Quintett. <laughs> Und willkommen das Milliarden Kibizen vor den Fernsehen. Specjalnie tak po angielsku rozpocząłem, ponieważ dzisiejszy gość będzie z zagranicy. Otóż tydzień temu na mojego redakcyjnego maila andrzej.strzelba@forfun.tv dostałem e-maila od niejakiego Stinga, który pisał, że chce wystąpić w programie. Wprawdzie nie wiem, kto to jest, ale odpisałem, że jak zapłaci $1 000 000, to go zaproszę. Zapłacił. No to zaprosiłem. Przed państwem Sting!
Woo, au! Good night, panie Andrzeju! No, zaprosił mnie pan, to jestem, prawda? Milion baksów poszedł w cholerę, ale popylało się, jestem! Woo!
No to niech mi pan powie, po co żeś pan tu przyjechał?
He, no jak to? No, bo mnie pan żeś zaprosił!
No ale zaprosiłem pana tylko dlatego, że żeś pan zapłacił. To powiedz pan, po co żeś pan zapłacił?
He, no jak to? No, żeby mnie pan zaprosił!
Dobra, zmieńmy temat. Skoro już tu pan jesteś, to powiedz pan, kto pan jest, bo ja nie wiem.
No jak to? Pan nie słyszałeś pan o mnie? No, jestem Sting! Zespołu Chemilice. Taki zespół powstał w Policach podszczecińskich, stąd nazwa.
Pierwsze słyszę.
No jak to? To niemożliwe! Przecież myśmy takie głośne koncerty grali, ogromne! W Skoczni Gdańskiej chociażby, no albo w kopalni Ciocia, albo mieliśmy całą trasę koncertową kopalni pieprzu w Wieliczce. Tylko tam to, przyznam się panu, nie lubię grać, bo ostatnio coś strasznie upieprzyłem spodnie tam.
A co pan tak dziwnie mówisz? Czasami po amerykańsku, a czasami zaciągasz jak ruski.
A bo ja spod Szczecina jestem, to wie pan, tam chuj jak mówią.
Grał w zespole... No, dobra. To jak się rozpoczęła pana przygoda z muzyką?
O, to mogę panu powiedzieć, pamiętam jak dziś były ogólnopolskie Dni Łomży w Szczecinie i ja tak wkradłem się na scenę hycu, hycu po pijaku oczywiście i zaśpiewałem do mikrofona. Du, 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 a pa, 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 pod byciem stole mieszka. <laughs> Wzięła milicja, mnie ściągła ze sceny. No wesoło było.
No, ale jak milicja pana ściągnęła ze sceny, to chyba nie było wesoło.
No właśnie też myślałem, że będzie niewesoło, ale było wesoło.
Dobra, czekaj, jakieś pytanie. Jakie masz pan hobby?
Seks.
Proszę rozwinąć?
No po prostu lubię się ze wszystkim. Właściwie ze wszystkim, ze wszystkimi. Powiem panu, że mi jest wszystko jedno, czy się z kobietą, czy z mężczyzną. A ostatnio nawet powiem panu, że czynnie zainteresowałem się dendrofilią. No i muszę panu powiedzieć, że stosunek z drzewem to jednak jest nie to samo, co z mężczyzną czy kobietą. Chociaż nie, to samo.
To ja mam tak samo tyle że z alkoholem. Dobra, kolejne pytanie. Czy masz pan dzieci?
Panie, masę mam, chciałem powiedzieć, całe mnóstwo. Nie wiem niektóre nawet skąd się wzięły, bo ćwiczyłem taki ten seks tantryczny, czyli wstrzymywanie się od szczytowania. Nie wychodziło za bardzo i chyba stąd tyle tych dzieci mi się narożyło. Nie wiem ile nawet dokładnie mam tego, jest tak od cholery, że nie liczyłem. Zaczyna mnie to już powoli przerażać. Boję się, że wkrótce zostanę pedofobem.
<laughs> To co pan jeszcze lubisz?
Oprócz drzew, tak? No to jeszcze jestem audiofilem, to chyba nie muszę tłumaczyć co to. Filatelistą, że ze znaczkami. Filharmonią jeszcze, to nie będę tłumaczył, bo to bolesne. No i jeszcze jestem Phil Collins.
To pan?
Tak, to ja, a co, nie widać?
Dobra, to zanuć pan swoje ulubione piosenki.
No to jedna taka jest popularna. Majteczki w kropeczki, ohoho, dendrofilia, to jest to, la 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 la. O, jeszcze taka jedna mi się przypomniała. Jadą, jadą chłopcy.
Dobra, to może zaśpiewasz pan coś na scenie.
No to zaśpiewam taką moją ulubioną, jedną z ulubionych piosenek o spółkowaniu i na koniec wszystkim państwu powiem jeszcze, że no seks to mogę wszystkim polecić w ciemno.
Rozpnij swój rozporek, prężej, prężej skórek. Oto jest mój członek, obym tylko trafił w dziurę.
Rozpnij! Przestań, przestań się ociągać! Rozpnij wreszcie mi! A za ten czas będę mógł zrobić dziecko ci! O, rozpnij! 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 Rozpnij swój rozporek! Rozpnij! Rozpnij swój rozporek! Prężej, prężej z górek! Cnotę ci zabiorę! Obym tylko zdążył w porę! Rozpnij! Się ociągać! O, rozpnij wreszcie! Rozpnij! O nie, nie, nie! Przestań! O! Przestań! Ostatni! Przestań! Przestań!
Dobra, i na zakończenie dowcip. Na czym przyłapano Phila Collinsa w szkółce leśnej? Na pedodendofilii. Do widzenia.